Hej!
Hej!
Witamy Was bardzo serdecznie w drugiej części haula zakupowego. Zaczynamy. Słuchajcie, mamy Wam kilka rzeczy do pokazania, ale najpierw zaczniemy od rzeczy, które kupiłam dla mojej mamy na Dzień Mamy. Pokazuję Wam już torebeczkę, którą dla mojej mamy zamówiłam. Ona jest czerwona.
Mama?
Moja mama też bardzo lubi czerwony kolor. Zaraz Wam odpakuję.
Czy inna?
Więc torebeczka prezentuje się tak. Ona jest wykonana ze skóry prawdziwej i jest to produkt włoski. Kosztowała, już Wam powiem, bo tu mam przyczepiony paragon, który muszę odkleić. I ona kosztowała 109 zł. Jest przepiękna, malutka. Tutaj można sobie ten pasek dopasować. Sobie kupiłam też czerwoną torebkę, tą co widzieliście w ostatnim haulu zakupowym.
Ostatnim?
Ostatnim. A ta będzie dla mojej mamy, myślę, że jej się spodoba, bo jeszcze takiej małej torebeczki nie ma.
Jeszcze perfumy pokaż.
Tak, i jeszcze zamówiłam dla mojej mamy zapach z Avonu. I to jest taka edycja limitowana. To jest akurat, tak, taki sam.
O, taki sam.
To jest akurat mój egzemplarz i bardzo mnie, słuchajcie, zaciekawił ten zapach. Zakupiłam go w ciemno, bo nie miałam jakby możliwości go powąchać. To jest edycja limitowana z Avonu, chyba z przedostatniego katalogu. Nie wiem, czy jest w tym ostatnim. Pewnie tak. I to są perfumy Lak, a nuty zapachowe to jest Passiflora. Co jeszcze? Pomelo.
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 Uwielbiam pomelo.
<laughs> Pomelo, Passiflora.
Kiedyś nagraliśmy filmik z pomelo.
Tak. Jest passiflora, jest pomelo, jest bursztyn, jest piżmo. I to jest taka seria owocowo-kwiatowa, ale powiem Wam, że to jest taki zapach bardziej na takie chłodniejsze dni. To nie jest taki typowy świeżak owocowo-kwiatowy, jak mogłoby się wydawać. Ja też takiego zapachu się spodziewałam, ale jest to jednak troszeczkę inny zapach. I to jest mój flakon, a tutaj mam jeszcze zafoliowany dla mojej mamy. Zaraz Wam pokażę, jak on wygląda w opakowaniu. O, tak wygląda zapakowany. On ma takie piękne, błękitne pudełeczko i on kosztował około 60 zł, chyba 59,99 jakoś tak. Więc takie dwa flakony sobie zamówiłam, takie same dla mnie i dla mojej mamy, więc jutro moja mama dostanie. To co, Ninusiu, może pokażemy teraz pędzle, co?
Okej.
Zamówiłam, słuchajcie, ostatnio z Allegro pędzle. Bardzo,
Jeszcze mają tu takie ogonki syrenie.
no pokażemy bliżej. Bardzo nam się z Ninką spodobały takie pędzle do makijażu.
Ja też robię makijaż.
A z racji tego, że moje pędzle już mają sporo lat i chciałam sobie coś nowego, fajnego kupić, takie nam się spodobały.
O, i takie ogonki.
Zresztą tutaj też ze względu troszkę na Ninkę.
Unicornowe też były fajne.
Tak, bo Ninka ostatnio bardzo często podbiera mi kosmetyki i też robi sobie makijaż. Jak jestem w domu, to korzysta z mojej kosmetyczki, chyba że jestem w pracy, no to wtedy nie da rady, nie?
No bo zabiera zawsze mama kosmetyczkę czemu?
Czemu?
No.
No bo w pracy czasami też potrzebuję kosmetyczkę, wiesz?
Aha.
No. No, więc takie pędzelki, zobaczcie, Ninuś, pokaż pędzelki. O, zobaczcie, jakie one mają śliczne tutaj ogonki. Te są troszeczkę cieńsze, a te są grubsze. Zobaczcie, jakie piękne. Odłożymy pędzelki. I teraz tak. Teraz pokażemy może opaski. Dwie opaski. Nina może pokaże swoje opaski. O, to jest taka opaska kotek. Tak, to jest kotkowa opaska z różowymi brokatowymi uszkami. Tak, a druga?
Jeszcze tak.
O, druga też piękna. Ta druga jest w takim stylu pin-up. Bardzo ładna. Kolejna, słuchajcie, opaska zakupiona w Pepco i powiem Wam, że ja ją widziałam jeszcze het, het przed koronawirusem, ale wtedy jej nie kupiłam i słuchajcie, później za powiedzmy, nie wiem, tydzień zamknęli wszystkie sklepy. Takie wiecie, u nas na przykład Pepco było zamknięte i słuchajcie, dostałam się do Pepco niedawno i była ta opaska cały czas, więc ją kupiłam w końcu, bo cały czas o niej myślałam, wiecie jak to jest, jak czegoś się...
Nikt nie chciał jej kupić.
No bo akurat było Pepco zamknięte. No wiecie jak to jest, jak się czegoś nie kupi, a później się o tym myśli i się żałuje, że się nie kupiło. Słuchajcie, to jest właśnie taka rzecz, <laughs> więc kupiliśmy ją. Kupiłam sobie jedną opaskę, tą zamówiłam z Allegro. I ona jest taka zwykła, czarna, ta opaska z taką małą ozdobą, dyskretną, nie rzucającą się w oczy. Jeszcze jedna przesyłka. Zobacz, Ninusiu, co tu jest, bo tutaj tu jest jedna malutka rzecz. Bo wiecie co? Do tej mojej marynarki zgubiłam jeden guzik. Tutaj mam jeden, tylko muszę go przyszyć. Gdzieś tutaj mam w kieszeni, poczekajcie. I co, jest tam coś, Ninusiu? O, jeden guzik mam, który muszę tutaj przyszyć właśnie do pagonu.
O, jest!
A tutaj zgubiłam, słuchajcie. I tak naprawdę nie nosiłam tej marynarki tylko ze względu na to, że właśnie nie było tutaj tego jednego guzika przy pagonie. Ja bardzo ją lubię, bo ona jest fajnie, fajnie uszyta. Ma fajne rękawy, które można podwinąć i ma fajną tutaj podszewkę w gwiazdki. I cała jest tutaj W gwiazdy, właśnie ta poszewka jest w gwiazdki, fajnie to wygląda. I słuchajcie, kupiłam ją dawno temu w lumpeksie za 2 złote, bardzo dawno temu, ale bardzo ją lubię. I teraz słuchajcie, przyszyję sobie guzik, bo zamówiłam, te guziki to nie są takie zwykłe guziki, bo one mają tutaj specjalny herb i słuchajcie, znalazłam na Allegro właśnie identyczny guzik z identycznym herbem i zamówiłam sobie <laughs> jedną sztukę, więc go doszyję i w końcu będę mogła nosić marynarkę. Kochani, teraz jeszcze pokażemy Wam ciuszki.
Nie, nie ma nic.
Pokazujemy ciuszki.
Tak.
Pierwsza spódniczka, taka fajna tiulóweczka z Pepco dla Ninki. Tak?
I z tatą kupiliśmy.
Tak, z tatusiem kupowaliście. Druga, taka różowiutka, też fajna tiulóweczka. Dobra, kolejna sukieneczka, taka biała z falbankami, piękna. Piękna, piękna. Też kupiona w Pepco, bardzo ładna. Wiesz co, Ninusiu, jeszcze możesz pokazać tą torebkę łabądka, bo też jeszcze nie pokazywałyśmy jej nigdy.
Okej, to.
Z tą sukieneczką
Taką małą torebeczkę kupiliśmy.
kupiłyśmy też taką torebeczkę i ona jest taka biała, pluszowa i to jest taki łabądek.
Małą.
Śliczna. Proszę. Tak?
Jak poduszka jest taka mięciutka.
<laughs> Dobra. Teraz jeszcze w Pepco dwie bluzeczki dla Michała. To jest pierwsza z takimi robaczkami. Druga jest taka sama.
W sumie trzy.
No, trzy. O, słuchajcie, poczekajcie, tu jest druga. Druga jest taka pomarańczowa z takimi samymi robaczkami. Trzecia jest z dłuższym rękawkiem. Czwarta z dinozaurem. Tak? O, i tutaj jeszcze bluzeczki dla mnie, słuchajcie, kupiłam sobie takie zwykłe bluzeczki do pracy, tylko one są w różnych kolorkach. To są takie zwykłe t-shirty, słuchajcie, najzwyklejsze, nie wiem, takie jak na WF, nic specjalnego, tylko po prostu mają różne kolory, więc pierwsza
No, nie mają żadnego obrazku.
nie mają żadnego obrazka. No i to jest pierwsza, one zobaczcie, są takie zwykłe, bardzo wygodne i myślę, że mi się sprawdzą do pracy. Ta jest w takim fuksjowym kolorze, ta jest, o, ta mi się podoba bardzo, bo ma taki fajny, leśny kolor. Ta jest w takim bladym, troszeczkę pistacjowym kolorze.
A ta jest biała.
Ta jest biała i ta jest bordowa. Więc taki zestaw koszulek różnych. Więc chyba to by było na tyle. Chyba pokazałyśmy wszystko, co miałyśmy do pokazania i co nam jeszcze zostało do pokazania. Także to tyle. Żegnamy się z Wami. Buziaczki. Pa!